Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy wszyscy byli pełni podziwu dla wszystkich czynów Jezusa, On powiedział do swoich uczniów: Weźcie wy sobie dobrze do serca te słowa. Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Lecz oni nie rozumieli tego powiedzenia, było ono zakryte przed nimi tak, że go nie pojęli, a bali się zapytać go o to powiedzenie. Oto słowo Pańskie. Ja wychowałem się za czasów komuny. Widzę tutaj po niektórych twarzach, że niektórzy już nie wiedzą, co to jest komuna. I pamiętam, pamiętam to, to takie wszystko szare. Ten taki szary czas. Ale potem jak wstąpiłem do zakonu, właśnie tutaj obok, za murem, jako klerycy właśnie zbijaliśmy te szare tynki, żeby na nowo otynkować klasztor. I teraz jest piękny, moim zdaniem, piękny, żółty. Co, coś nowego, wreszcie nie te szare. Tak samo muszę wam powiedzieć, że właśnie jadąc tutaj autobusem, czy przechodząc obok was, też fajnie zobaczyć, że to nie są te szare mury. Tylko że to już jest piękny klasztor, też w pięknym stylu, odremontowany. I myślę, że możemy Bogu dziękować. Przez dwa lata, parę lat temu posługiwałem w Rosji i tam jeździłem odprawiać Eucharystię. Nie mieliśmy kościoła, więc wypożyczaliśmy klub taneczny. Coś strasznego. Coś strasznego, bo on był cały wytapetowany zdjęciami tych tancerek do mszy świętej. Więc ja starałem się tak us- usadzić to towarzystwo, żeby oni chociaż na te zdjęcia nie patrzyli do tych półrozebranych kobiet, no ale to wtedy ja musiałem na nie patrzeć. Na mszy, no, się odprawiało jak, jak można było, prawda? I teraz, jak można odprawiać Eucharystię w pięknej kaplicy? Jest piękna. Jak my mamy do dyspozycji te piękne kościoły, to naprawdę serce człowieka się raduje. Mówię o sobie, ale myślę, że nie jestem tutaj odosobniony. Jak jest po prostu pięknie. I teraz ostatni tydzień myśmy właśnie cały czas słuchali czytań, które były na Eucharystii, które mówiły o odbudowaniu Jerozolimy i o odbudowaniu świątyni pańskiej. Naród został wysłany przez Pana Boga na wygnanie, świątynia została zburzona, miasto zostało zburzone. I teraz Pan Bóg przez cały tydzień w tym Słowie Bożym, którym słuchaliśmy, zachęcał ten lud Boży, żeby wrócił i odbudował to wszystko, co jest zniszczone.
I dlatego myślę, że warto zobaczyć czasami, jakie to piękne jest dookoła nas. Jest jeszcze drugi motyw, dla którego warto, żebyśmy się przyjrzeli temu wszystkiemu, co jest dookoła nas. Ja to jestem fotografem, jeszcze dużo zdjęć robię. Dlaczego? Bo drogie siostry, z tego, co tu patrzymy, nie zostanie kamień na kamieniu. To wszystko będzie zburzone. Może wcześniej się okazać, że nam to jeszcze zabiorą. My jako kapucyni mamy takie doświadczenie na Ukrainie, mnóstwo nam klasztorów zabrali. Bracia to budowali, remontowali, malowali, czyścili. Znaczy kapucyni z tą czystością to tak nie do końca. Ale tak, żeby było ogólnie, prawda? I potem nam to wszystko wzięli. Ja widziałem też klasztory zniszczone, jakieś fabryki tam porobili. Albo w ogóle zburzyli, prawda? A jak tego nie zrobią, to, drogie siostry, będzie paruzja. Czyli to wszystko będzie zniszczone. Hmm? Czyli tego nie będzie. A co będzie? Co będzie na wieczność? Czyli coś, co nie zostanie zniszczone. Hmm? Będziesz ty. Na wieczność. Oczywiście my wszyscy umrzemy, ale potem zmartwychwstaniemy, czyli, czyli będziemy żyli. Czyli to jest wartość, w którą warto inwestować. Ja nie mówię, żeby tego nie malować. Pięknie. Jestem sam za, bo lubię piękno. Hmm? Lubię żyć, że jak jest piękno, żeby było ładnie. Ale żebyśmy zobaczyli, co, co jest tą wartością ostateczną. Że tą wartością ostateczną jest drugi człowiek i tym, tą wartością ostateczną jesteś ty. Bo to będzie na wieczność. I teraz jest pytanie, na ile my inwestujemy siły w to, co jest, co będzie zburzone, no bo to też trzeba powiedzieć, prawda? A co nie będzie zburzone? Ty nie będziesz zburzona. I teraz dzisiaj w tym czytaniu, który jakby rozpoczyna trochę taki nowy, yy, nowy temat z proroka Zachariasza, słyszeliśmy o tej nowej Jerozolimie, która już jest odbudowana. I tam jest piękne, piękny obraz pokazany, mianowicie, że to miasto nie będzie miało murów. Dzisiaj to nie jest takie ważne, ale jak my przypominamy sobie średniowiecze, to miasto, które było, miało mury, było miastem bezpiecznym. Był napad, ludzie zamykali bramy, bronili się i spokojnie mogli żyć. Dlatego miasto bez murów, co robiło wojsko zawsze, jak atakowało jakieś, niszczyło mury i zostawiało miasto bez murów. I takie miasto jest bezbronne. I my przed chwileczką w czytaniu z księgi proroka Zachariasza słyszeliśmy właśnie, że nowa Jerozolima nie będzie miała murów. Dlaczego? Bóg mówi, ja będę twoim murem. Ja będę murem ognistym. To jest coś strasznego, mur ognisty. Wyobraźcie sobie taki mur, nie wiem, pięćdziesiąt metrów ognia.
To jest nie do przejścia. Można się rozpędzić, ale człowiek, człowiek nie da rady. Ogień wypala wszystko. Ogień jest czymś, co niszczy. I teraz Bóg przychodzi i mówi, słuchajcie, ja będę tym murem dla was. Bo inne mury można, można zburzyć, ale muru z ognia nie można zburzyć, bo on cały czas płonie. To ogień niszczy, ogień zabija. I Bóg zaprasza nas do tego, żebyśmy my chcieli mieszkać, tam jest też piękny obraz e, nakreślony, mówi, to w tym mieście będzie tyle ludzi, <laughs> oni się tam nie będą, dlatego Bóg będzie tym murem ognistym, on się będzie mógł poszerzać, żeby ci wszyscy ludzie mogli się do tego miasta zmieścić. Czyli żebyś ty również i ja się mogli tam żyć. I teraz Bóg zaprasza nas, żeby ta wizja to nie była wizja po śmierci. A? Umrzemy wszyscy, prawda, i wtedy znajdziemy się. Nie, to nasze powołanie <laughs> jest żyć Królestwem Bożym tu, dzisiaj. A to nie tylko dla nas. Mamy być znakiem dla tego pokolenia, że inni patrząc na nas mówią, o, zobaczcie, Bóg jest. Czyli i pytanie, czy ty i ja chcemy mieszkać w takim mieście, które nie ma murów? Przepraszam za słowo, tylko Pan Bóg nam został jako obrona. A? Zobaczcie, to jest to samo przychodzi w Ewangelii. Jezus mówi, weźcie to sobie, siostry, mocno do serca. Jest napisane. Weźcie to sobie do serca. Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. My wiemy, dlaczego został wydany. Żeby go ukrzyżowali. I Jezus Chrystus do swoich uczniów, czyli do ciebie i do mnie, mówi, weź sobie mocno do serca. Logika Królestwa Bożego jest inna niż logika świata. Świat myśli logicznie. Postawi sobie mury, otoczy się, okopie, będzie bezpieczny, wtedy będzie mógł realizować swoje biznesy, swoje plany, sukcesy. A w Królestwie Bożym jest inaczej. Jezus Chrystus, owszem, dużo cudów robił, uzdrawiał, ludzi karmił, wskrzeszał z martwych, mówiąc po ludzku, trochę sukcesów odnosił. My o tym czytamy w Ewangelii, ludzie chodzili za nim tłumami, ale ostatecznie sukces Jezusa Chrystusa polega na tym, że On, pełniąc wolę Ojca, idzie na krzyż, umiera. I teraz my jako Jego uczniowie właśnie jesteśmy zaproszeni, pytanie, czy chcemy, wejść w tę logikę, że chcemy żyć tak, że mamy ogromne miasto, które nie ma murów. Po ludzku to jest straszne, naprawdę. Wydać się Wydać się na pastwę Pana Boga. Bo co to znaczy? A ja wiem, czy ten ogień będzie płonąć, akurat jak przyjdą ci, hmm? którzy chcą nas skrzywdzić? Jak ja sobie postawię mur, to ja wiem. Pan Bóg zaśpi, nie zaśpi, mur jest, będzie, będzie działało. A jak ja chcę żyć w woli Pana Boga, no nie wiem, to tak jak rozdać pieniądze. A? No jutro Pan Bóg chce, to mi da jedzenie, a nie chce, to mi nie da. A jak nie rozdam, mówiąc krótko, to mi Pan Bóg niepotrzebny. Założę swój habicik, złożę rączki, będę jeszcze różaniec odmawiał. Ale mi Pan Bóg niepotrzebny, bo ja mam wszystkie moje ludzkie zabezpieczenia. I teraz chodzi o to, że, żebyśmy my właśnie żyjąc w tym, co żyjemy, w tym życiu, które daje nam Pan Bóg, żyli właśnie w logice Bożej. I do tego, do tego zachęcają te dzisiejsze czytania. One są piękne, bo zobaczcie, bo te czytania nie mówią, że Pan Bóg, ta Jerozolima, jak się tam, no ja przygotowywałem się, to długo czytałem, jak się widzi, to to miasto jest przepiękne, więc Pan Bóg nie zaprasza nas. Drogie siostry, teraz mamy żyć, nie wiem, obskurnie, w jakiejś nędzy, nie wiem, w jakichś barakach, w ogóle by, będziecie chodzić jak ostatnie obdartusy. Absolutnie. Tam jest, obraz jest przepiękny. Miasta przepięknego, odbudowanego przez Boga. I tak, tak pełnego, bo jest pełne radości, no, że się tam ludzie nie mogą zmieścić. I to jest coś, do czego nas Pan Bóg zaprasza. Ale droga, ta ziemska droga, jest przedziwna, przedziwna. I na szczęście my możemy błogosławić Pana Boga, że Bóg nie wychodzi, tak jak ja teraz wychodzę i mówię, ale Bóg tym żyje. Jezus Chrystus tak przeżył swoje życie. I my możemy nawet nie czytać Ewangelii w znaczeniu, co Jezus mówi, ale patrzeć tylko to, co robi. I dlatego Pan Bóg zaprasza nas do nawrócenia. Co to jest nawrócenie? To nie jest zmiana struktur. To nie jest zmiana prawa. Jeżeli chcecie mnie spytać, ja potem mogę się z wami podzielić, jak doskonale można obchodzić prawo zakonne. Ja już dwadzieścia cztery lata jestem w zakonie i się nauczyłem. Każde prawo obejdę. Nie obejdę, obejdę. Mi internet przełożony wyłączy, Wi-Fi, to se włączę w komórce. Poradzę sobie. Jestem zaradny chłopak, prawda? I teraz właśnie, no więc co to jest nawró- nawrócenie? To jest moje serce. To jest twoje serce, to jest twoja relacja. Nikt cię nie widzi, a ty żyjesz z Bogiem. Bo, bo to o to chodzi, prawda? Że, żeby nasze serce, przełożeni mogą nas pilnować, ale oni się zmęczą. Same jesteście przełożonymi, wiecie, jakie to męczące. Człowiek nie daje rady, prawda? Jak ci siostra chce zgrzeszyć, to ci zgrzeszy. Hmm?
Bo jesteśmy wolni, bo Bóg dał nam wolność. Dlatego, jeżeli my chcemy mówić o nawróceniu, Pan Bóg mówi, weźcie to sobie dobrze do serca, prawda? Ta mentalność jest inna, ona jest błogosławiona, ale jest wbrew temu światu. I to nie jest problem, ale my żyjemy w tym świecie. Musimy płacić rachunki temu światu za ogrzewanie, za prąd, żyć w umowach. Boże, ile umów teraz trzeba, żeby żarówkę wykręcić, trzeba pięciu robotników, bo Urząd Ochrony Środowiska jeszcze teraz... No i my musimy w tym żyć i nie możemy żyć poza, bo nas świat za, za kratki wstawi. Ale właśnie, żeby żyć w tym, ale z inną logiką. Logiką Jezusa Chrystusa. Jaka jest logika Jezusa Chrystusa? I to jest dobra nowina. Że życie chrześcijańskie nie polega na zaciskaniu pięści, zębów, że my damy radę, poradzimy sobie. Nie. Logika Jezusa Chrystusa, chrześcijaństwa jest zupełnie inna. Że ty i ja przychodzimy pod krzyż naszego Pana Jezusa Chrystusa i chcemy wyznać, że nie radzimy sobie, że jesteśmy grzesznikami. Mamy mnóstwo dobrych intencji, ale na koniec to nam nie wychodzi. Że ranimy innych, że ranimy samych siebie. Chcielibyśmy, ale nam nie wychodzi. I że prosimy jak te biedaczki, właśnie Pana Boga, żeby zesłał nam Ducha Świętego, żeby dał nam nowe serce, żebym ja, który żyję z moim bratem w jednym klasztorze, żebym ja mógł go kochać. Ja chcę, ale nie mogę, bo moje serce jest takie, że ja nie mogę go kochać, bo on mnie też krzywdzi i ja go krzywdzę i nie mogę kochać. A Jezus Chrystus przychodzi, macie ten charyzmat, i kocha. Jego serce jest pełne miłości dla tych też, którzy go krzywdzą. I to jest niemożliwe po ludzku. I dlatego na szczęście tu przychodzi dobra nowina. Jezus Chrystus umarł na krzyżu i zmartwychwstał i zesłał Ducha Świętego, aby podarować tobie nowe serce. Siostry, za darmo. To jest najpiękniejsze. Za darmo, czyli my nie musimy nic mieć w znaczeniu pieniędzy, ale też dobrych uczynków. Że Pan Bóg nie podaruje ci dobrego serca, jak ty sobie nazbierasz taką długą listę dobrych uczynków. Nie. Pan Bóg chce ci podarować serce z jednego powodu. Ponieważ ciebie kocha. Bóg cię kocha. I chce podarować ci to nowe serce, którym ty możesz kochać drugą siostrę, drugiego człowieka.
I myślę, właśnie po to jest Eucharystia, żebyśmy Boga pokornie prosili, żeby On nam to serce dobre podarował, żeby użyczył, żeby, żeby dokonał cudu. Myślę, im więcej, naprawdę z wielkim szacunkiem tutaj chylę czoła też przed wami, które niektóre z was, z całym szacunkiem, ale dużo więcej przeżyłyście w zakonie i dobrze wiecie, prawda, że człowiek sam zmienić się nie może. Że jedyny, który może zmienić człowieka, jest Pan Bóg. I dlatego prośmy tego Pana Boga w tej Eucharystii, żebyśmy słuchając tego słowa, które już wysłuchaliśmy, ale też karmiąc się ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa, żeby to, co się dokonuje, że Bóg przychodzi do nas, żeby nas przemienił. Żebyśmy my też mogli być dziś Jezusem Chrystusem dla tego pokolenia znękanego, dla sióstr znękanych, aby współczesny świat mógł zobaczyć, że Jezus Chrystus żyje, że Bóg jest, że Bóg jest miłością i przychodzi z tym orędziem do współczesnego świata, że miłość Boża jest silniejsza niż grzech i że życie, które Pan Bóg przynosi, jest potężniejsze niż śmierć i że Bóg daje to grzesznikowi za darmo. Daje temu, kto pokornie o to prosi. Amen.